Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Koniec mody na six seven. W pewnej szkole, w zwyczajnym mieście i w zwyczajnej klasie działo się coś bardzo niestandardowego. Nauczycielka języka polskiego, pani Ania, miała już tego powyżej uszu. I nie chodziło wcale o to, że prowadzenie lekcji przestało sprawiać jej radość. Wręcz przeciwnie. Wciąż uwielbiała tłumaczyć zasady gramatyki i ortografii. Problem dotyczył pewnego słowa, a właściwie dwóch. Six seven. Ten zwrot stał się ulubionym hasłem większości uczniów w szkole. Dzieci nie witały się już zwykłym dzień dobry. Zamiast tego wchodziły do sali, rzucając głośne six seven. Niezrozumiałe dla pani Ani hasełko natychmiast wywoływało salwy śmiechu u wszystkich uczniów, tak jakby ktoś właśnie opowiedział najśmieszniejszy dowcip świata. Pani Ania zawsze brała wtedy głęboki oddech. Była nauczycielką z sercem i pasją, ale nie mogła powstrzymać swojej narastającej frustracji spowodowanej nieszczęsnym six seven. Początkowo próbowała ignorować całą sytuację. Tłumaczyła sobie, że przecież dzieci od zawsze miały jakieś swoje modne powiedzonka. Ale z czasem sytuacja zaczęła wymykać się spod kontroli. Uczniowie krzyczeli six seven podczas przerw, w szatni, a nawet na sprawdzianach. Pewnego dnia Bartek napisał to hasło długopisem na marginesie swojego wypracowania. Innym razem Marcin próbował przemycić six seven do ćwiczenia z ortografii. Nawet Zuzia, która uwielbiała lekcje języka polskiego, w końcu uległa nowemu trendowi. Gdy pani Ania poprosiła ją o odczytanie fragmentu wiersza, dziewczynka zakończyła swój występ głośnym six seven, wywołując euforię całej klasy. Pani Ania czuła, że jeśli zaraz czegoś z tym nie zrobi, to po prostu oszaleje. Musiała jakoś zniechęcić dzieci do tego nieznośnego zwrotu, ale żeby to zrobić, musiała dowiedzieć się wszystkiego na jego temat. W końcu była nauczycielką, a język, nawet taki dziwny i nowoczesny, był jej specjalnością. Późnym popołudniem, gdy szkoła ucichła, usiadła przy komputerze i zaczęła szukać odpowiedzi. Wpisała hasło six seven w wyszukiwarkę internetową i przeglądała, co tylko się dało. Szybko trafiła na różne filmy, memy i komentarze w mediach społecznościowych. Dowiedziała się też, że six seven nie jest żadnym kodem matematycznym. To zwykłe powiedzonko, które nagle stało się modne wśród dzieci i młodzieży. Rozpowszechniło się przede wszystkim na TikToku, ale nikt tak naprawdę nie wiedział, dlaczego jego popularność wybuchła z taką mocą. Niektórzy pisali, że oznacza zaskoczenie, a inni, że chodzi o absurd. Jeszcze inni tłumaczyli, że po prostu brzmi śmiesznie.
Pani Ania była zaskoczona. Czy to możliwe, że cała klasa oszalała na punkcie dwóch słów, które nie mają żadnego znaczenia? Następnego dnia przyszła do szkoły z postanowieniem, że z tym skończy. Jeszcze zanim dzieci zdążyły usiąść, oznajmiła: Od dziś będziemy rozpoczynać każdy dzień bez six seven. Proszę zatem o ciszę i powagę. Jesteśmy na lekcji języka polskiego i będziemy zajmować się tylko i wyłącznie poprawnością językową. Bartek spojrzał na Marcina i uniósł brwi. Z kolei Zuzia z trudem powstrzymała śmiech. Pani Ania była tak przejęta, że stała się dla dzieci nieco zabawna. Nikt jednak nic nie powiedział. Lekcja zaczęła się spokojnie, ale w powietrzu zawisło jakieś dziwne napięcie. Pani Ania nie dowierzała, że uda jej się poprowadzić zajęcia bez six seven, dlatego cały czas patrzyła na uczniów z podejrzliwością. I w końcu jej złe przeczucia się potwierdziły. Przyłapała Marcina na rysowaniu w zeszycie dwóch cyfr, które stały się jej koszmarem. Chodziło oczywiście o sześć i siedem. Tego było już za dużo. Pani Ania długo próbowała być wyrozumiała, ale teraz nie wytrzymała. To już przesada, powiedziała głośno. Co wy w tym widzicie? To przecież nie jest nawet żart. To nic nie znaczy. Dzieci milczały przez chwilę i patrzyły na swoją nauczycielkę w osłupieniu. Pani Aniu, odezwał się w końcu Bartek, ale to hasło jest dla nas bardzo śmieszne. Żaden żart nie byłby w stanie nas tak rozbawić. Podoba nam się, bo brzmi tak, jakby coś znaczyło, ale tak naprawdę nikt nie wie, o co dokładnie chodzi. To taki wesoły szyfr, dodała Zuzia. Kiedy ktoś mówi six seven, to od razu robi się bardziej luzacko. Po tych słowach swoich uczniów pani Ania uświadomiła sobie, że to nie będzie łatwa walka. Przecież dzieciaki nie robiły tego złośliwie. Po prostu podchwyciły modę. Taką, która jak wiele innych przyszła nie wiadomo skąd i być może zniknie równie szybko. Mimo to postanowiła jednak nie odpuszczać. Na kolejnej lekcji przygotowała prezentację pod tytułem Moda językowa wśród dzieci i młodzieży, czyli jak powstają i znikają popularne słowa. Opowiadała o różnych dziwnych powiedzonkach z przeszłości, takich jak YOLO, X D czy LOL. One też kiedyś były wszędzie, a dziś już niewiele osób ich używa. To, co dziś wydaje się śmieszne i modne, jutro może brzmieć przestarzale i dziwacznie, podsumowała z powagą pani Ania. Dzieci słuchały jej z zainteresowaniem. Nawet Bartek przestał rysować po zeszycie, zaś Marcin szeptał coś Zuzi do ucha z pełną powagą. Najwyraźniej temat poruszony przez nauczycielkę wywołał u nich szereg przemyśleń. Lecz gdy tylko zadzwonił dzwonek na przerwę, ktoś z końca sali krzyknął na całe gardło Six seven!
Wszyscy zachichotali i wybiegli na korytarz. Pani Ania opadła ciężko na krzesło przy biurku i zakryła twarz w dłoniach. Poczuła się jak generał, który właśnie przegrał bitwę. Jednak nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Bitwa to jeszcze nie cała wojna, pomyślała. Następnego dnia przyszła do szkoły w wyjątkowo dobrym humorze. W torbie miała coś, co mogło wyglądać jak zwykły notes, ale dla niej było jak tajna broń. Zanim zaczęła się lekcja, na tablicy pojawił się napis: Tworzymy plebiscyt na najbardziej dziwaczne nowe słowo. Dzieci wchodzące do sali spojrzały na ten tekst z niedowierzaniem. Pani Ania miała nadzieję na właśnie taką reakcję. Postanowiła iść za ciosem i rzekła: Moi drodzy, wiem, że uwielbiacie swoje six seven, dlatego uznałam, że jedno takie hasło to stanowczo za mało. Pomyślałam, że dziś stworzymy naszą własną listę dziwnych słów o zagadkowym znaczeniu. Liczę na waszą kreatywność i na to, że wymyślicie coś równie chwytliwego jak six seven. A kto wie, może stworzone przez was słówka odsuną stare powiedzonko w cień. Co wy na to? Klasa natychmiast się ożywiła. Nagle każdy chciał być autorem nowego hasła. Pierwszy zgłosił się Bartek i zawołał: Mam pomysł na fifteen bananas. Po nim do akcji wkroczyła Zosia, krzycząc: Plok boom! Czyż to nie brzmi śmiesznie? Cała klasa parsknęła śmiechem. Dzieci prześcigały się w kolejnych pomysłach, a pani Ania cierpliwie zapisywała je wszystkie na tablicy. Na końcu zorganizowano anonimowe głosowanie na karteczkach. Każdy uczeń oddawał jeden głos na wybrane hasełko, ale nie mógł głosować na swoje własne. Zwycięski tekst miał otrzymać tytuł klasowego słówka miesiąca. Pani Ania odetchnęła z ulgą, ponieważ poczuła, że znów odzyskała nieco kontroli. Nagle dzieci zaczęły traktować six seven jak jedno z wielu dziwnych słówek. A gdy wygrało hasło Kaktus Radio, wymyślone przez Adasia, stało się jasne, że to ono będzie teraz liderem wśród klasowych rozmów. Nagle uwielbiane dotychczas six seven stało się całkowicie pomijane przez dzieci. Może dlatego, że nie było już niemile widziane i przez to straciło swoją wyjątkowość. W kolejnych dniach uczniowie zdawali się zupełnie o nim zapominać. Stało się więc tak, jak przewidziała to pani Ania. Six seven znikało tak samo szybko, jak się pojawiło. Już nikt nie pisał go na marginesach zeszytów, ani nikt nie wykrzykiwał go na przerwach. Nawet Bartek, który był największym fanem tego zwrotu, powiedział pewnego dnia: Six seven jest już trochę zbyt oklepane. Zdecydowanie bardziej wolę Kaktus Radio. Zuzia przytaknęła z uśmiechem. Ja też. Jest znacznie śmieszniejsze.
Pani Ania starała się niczego nie komentować. Patrzyła tylko z lekkim uśmiechem, jak nowa moda wypiera starą, która chwilę wcześniej była absolutnym hitem. Nie musiała już niczego zabraniać ani wyjaśniać. Wszystko potoczyło się samo. Wieczorem, siedząc już w domu, pani Ania parzyła herbatę i myślała o całej tej przygodzie. Obserwowanie dzieci podczas głosowania było dla niej fascynującym doświadczeniem. Uśmiechnęła się na samo wspomnienie tamtej niezwykłej lekcji. Tyle hałasu o dwa słowa, pomyślała. A teraz nikt już nawet nie pamięta, dlaczego były śmieszne, bo moda przychodzi i odchodzi. A dzieci, jak to dzieci, mają swój własny sposób patrzenia na świat. Często jest on niezrozumiany przez dorosłych, bo tam, gdzie oni szukają logiki, dzieci znajdują śmiech. I może warto, by dorośli czasem wskakiwali do tego zwariowanego świata, nawet jeśli nie do końca odnajdują w nim sens, bo odrobina szaleństwa jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziła.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.